Witam Ciebie po przerwie na praktyce księżycowej. W końcu <laughs> przed nami nów. 25 września w niedzielę, godzina 23:54, więc bardzo późny wieczór. Jak zawsze tą praktykę możesz zaćwiczyć wtedy, kiedy ten nów dokładnie jest, ale możesz też praktykować trochę wcześniej, trochę później. Nów trwa jednak jakiś czas, tego księżyca jakiś czas nie ma, więc możesz sobie wybrać czas dla Ciebie dobry, odpowiedni i wygodny do tego, żeby uczcić ten nów księżyca. Praktyka na dzisiaj. Świat średni, krąg siódmy, aktywność. Zapraszam. Stań w lekkim rozkroku, stopy na szerokość bioder, zewnętrzne krawędzie równolegle do siebie, duże palce rozczapiesz, daj troszeczkę do środka. Lekko ugnij kolana, nadgarstki ułóż na nadnerczach. Można to osiągnąć poprzez podłożenie sobie jednej dłoni pod łopatkę, dołożenie nadgarstka drugiej. Tu jest odpowiednie miejsce. Dłonie są luźne, skierowane na dół, a łokcie przenosimy do przodu. Wyciągasz w ten sposób klatkę piersiową, zrób szyję łabędzią, czubek głowy skieruj do nieba, a brodę dumnie podnieś odrobinę do góry, patrząc w dal. Weź głęboki wdech i wydech, osadzając się w pozycji świata górnego. I zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie. Świat górny, krąg drugi. Początek. Witam nowe ze spokojem i radością. Będąc w pozycji wyjściowej, ściągnij łopatki, skieruj łokcie do tyłu, prostując odcinek piersiowy kręgosłupa. Teraz pomasuj pachy, przemasuj od dołu piersi, zagarniając je do środka. Ciągniemy teraz ręce, masując nasz mostek, szyję, gdzie tarczyca, twarz i głowę, gdzie przysadka i szyszynka. Do pączka kwiatowego nad głową. Łokcie lekko ugięte, skierowane do tyłu. I w tej pozycji kierujemy kość ogonową do góry, do tyłu, biodra do tyłu. Wypinamy pupę z wdechem, wspinając się lekko na palce. Z wydechem opadamy na całe stopy, przenosimy biodra maksymalnie do przodu dla równowagi w lędźwiach. I ręce schodzą tą samą drogą, masując nasze ciało. Na nadnercza. Wdech i wydech.
I jeszcze raz ciągniemy ręce do pączka, masując nasze ciało. Biodra do góry, wspięcie na palce, wdech. Wydech, dół, biodra do przodu i ręce wracają. Wdech i wydech. I jeszcze raz. I góra. I dół. I w pozycji wyjściowej jeszcze raz wdech i wydech. I przejdź bezpośrednio do pozycji świata średniego, do klęku. Kolana są troszeczkę szerzej niż biodra, nadgarstki zostają na nadnerczach, łokcie do przodu, broda lekko do góry, popatrz w dal. I weź głęboki wdech i wydech, osadzając się w pozycji świata średniego. Świat średni, krąg szósty przed nami. Relacje. Z łatwością nawiązuję i utrzymuję relacje z ludźmi. Łączymy z tyłu stopy. Jedną rękę. Ściągamy łopatkę, masujemy pachę, pierś, idzie ręka po mostku, na kark. Lekki skręt w stronę <laughs> uniesionego łokcia i taki skłon trochę do boku, trochę do tyłu, gdzie odchylamy się i patrzymy w niebo, otwierając klatkę piersiową. Pamiętaj, żeby oddychać w tej pozycji. I później powrót, odkręcenie, wraca ręka tą samą drogą na plecy, rozłączamy nogi, wdech i wydech. Połącz stopy, druga ręka, ściągnij łopatkę, pomasuj pachę, pierś, mostek, idzie ręka na kark. Skręt w stronę uniesionej ręki i skłon taki trochę do boku, trochę do tyłu, tak żebyś poczuła, że otwierasz klatkę piersiową. Popatrz w niebo i oddychaj. I powrót. Odkręcenie. Wraca ręka. Rozstaw nogi. Wdech i wydech.
Połącz stopy. Pierwsza ręka idzie poprzez masaż na kark. Skręt, skłon, góra. Rozstawienie stóp. Oddech. Połącz stopy. Druga ręka. Skręt, skłon, góra. I powrót. Rozstawienie stóp. Oddech. Stopy i pierwsza ręka. Skręt, skłon. Góra. Wraca ręka. Rozstaw stopy. Wdech i wydech. Połącz stopy. Druga ręka. Ostatni raz. Skręt, skłon. I góra. I rozstawienie nóg. I wdech i wydech w pozycji wyjściowej. I bezpośrednio przechodzimy do świata dolnego. Ściągnij łopatki, pomasuj pachy. Jeszcze raz przenieś ręce do pączka. Z pączka idą ręce do tyłu. Z przemasowaniem ramion przechodzą dłonie do przodu, łączą się nadgarstki pod brodą i schodzimy na dół do opadu. Pobujaj się początkowo trochę do przodu, do tyłu. Wyczuj, jaka ta pozycja dla Ciebie jest. Nie opierasz brody na dłoniach. Teraz pozycja środkowa. Lędźwia do góry podnieś i opuść na dół. Podnieś do góry, opuść na dół. Poczuj, jak odczuwasz w kroczu, w dnie miednicy, w dole brzucha to ćwiczenie. I pozostań teraz z lędźwiami na dole, luźny brzuch, rozluźnione, otwarte dno miednicy i przenieś środek ciężkości do przodu, obciążając i napinając bardziej ramiona, barki, klatkę piersiową. Broda nie opiera się na dłoniach, patrzysz przed siebie. Weź głęboki wdech i wydech, osadzając się w pozycji wyjściowej świata dolnego.
I mamy świat dolny, krąg czwarty. Zawsze otrzymuję pomoc, jakiej potrzebuję. To ćwiczenie nazywa się pomoc. Jedna ręka. Po mostku, pod piersią, pod pachą, na plecy. Przeciwna noga do ręki, do sikającego pieska. Ważne jest, pokażę Wam jeszcze z boku, żeby stopa została na wysokości kolana. No i stopa jest zadarta. I powrót. I wraca ręka, masując ciało tą samą drogą. Wdech i wydech w pozycji wyjściowej. Druga ręka. Mostek, pierś, pacha, plecy. Druga noga do sikającego pieska. Stopa na wysokości kolana i zadarta. I wraca noga, wraca ręka. I pierwsza strona. Ręka na plecy. Noga do sikającego pieska. I powrót. I oddech. I druga strona. Ręka. Noga. I powrót. I wyciągnij się pięknie w pozycji wyjściowej. Kręgosłup jak struna. Wdech i wydech. I jeszcze po razie. Ręka na plecy. Noga do boku. Wraca noga. Wraca ręka. I druga strona. Ręka i noga. I powrót. I piękny oddech w pozycji wyjściowej. I teraz siadamy na piętach, łączymy kolana, podkulamy kość ogonową pod siebie. Zejdź do pozycji dziecka, zaokrąglij plecy, świadomie rozluźnij barki i kark oraz lędźwia. I zrób 3 głębokie wdechy i wydechy, kierując uwagę i oddech w dół kręgosłupa.
I powolutku, zaokrąglając plecy, krąg po kręgu, zacznij podnosić się do góry. Głowa podnosi się na samym końcu. Zrób jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. I idziemy z powrotem do świata górnego. Pozycja wyjściowa świata górnego. Stopy znów na szerokość bioder, równolegle do siebie, duże palce troszkę do środka. Lekko ugięte kolana. Nadgarstki na nadnercza, łokcie do przodu, broda do góry. Popatrz w dal. Wdech i wydech. Świat górny, krąg czwarty, dom. Mój dom jest pełen miłości i ciepła. Wszyscy czują się w nim dobrze i bezpiecznie. Będziemy stawać na jednej nodze. Kolana złączone razem, stopa zadarta, flex. Skłon do przodu, broda ciągnie do przodu, patrzysz przed siebie, a łokcie opadają do ziemi. W tej pozycji podnosimy biodra do góry, kość ogonową ciągniemy do góry, wspinamy się na palce z wdechem. Z wydechem opadamy na całą stopę. Podnosimy się do góry, odstawiamy nogę, biodra przenosimy do przodu, żeby nie bolały nas potem lędźwia. I robimy głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz, druga noga. To samo, kolana razem, stopa flex. Skłon do przodu, broda ciągnie do przodu, patrzysz przed siebie. Kość ogonowa do góry, biodra do góry, wspinamy się na palce z wdechem. Z wydechem opadamy na całą stopę. I powrót, nogę odstawiamy na samym końcu. Biodra do przodu, wdech i wydech. I noga. Skłon, biodra, góra, noga, skłon, biodra. I powrót. I noga. Skłon, biodra z wdechem.
Powrót. I ostatni raz noga. Skłon. I powrót. Wdech i wydech w pozycji wyjściowej. Przechodzimy bezpośrednio do świata średniego. Kolana troszeczkę szerzej niż biodra, nadgarstki na nadnercza, łokcie do przodu, broda do góry, popatrz w dal. Świat średni, krąg piąty. Oddaję się w opiekę opatrzności. Zawsze i wszędzie jestem chroniona. Pokażę Wam najpierw z tyłu. Będziemy łączyć ze sobą stopy. Jedną stopę wspinamy na palce i odwodzimy w biodrze tak, żeby włożyć piętę w śródstopie leżącej nogi. Oddech, powrót, rozstawienie, wdech i wydech. I druga noga będzie to samo. Łączymy stopy, wspinamy drugą stopę na palce, odwodzimy nogę w biodrze. Pięta ląduje w śródstopiu. Jeśli masz problem z utrzymaniem równowagi, możesz odstawić trochę nogę na bok. Oddech i powrót. Wdech i wydech. I połącz stopy. I pierwsza noga do góry. Powrót. Rozstawienie, oddech. I połącz. I noga. I powrót. Połącz. Powrót. Oddech. I ostatni raz połącz stopy. I góra. I powrót. I rozstawienie. Wdech i wydech. I przechodzimy bezpośrednio do świata dolnego. Ściągnij łopatki, pomasuj pachy, piersi, mostek, szyję, twarz, do pączka. Schodzą ręce za szyją, za głową. Łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą. I schodzimy na dół do opadu.
Wyciągnij pięknie pozycję wyjściową, środek ciężkości skieruj do przodu, obciążając ramiona i barki. Broda przed siebie, nie opierasz się na dłoniach. Wdech i wydech w pozycji wyjściowej. Pamiętaj o siodełku w lędźwiach i luźnym brzuchu. Świat dolny, krąg dziewiąty. Zgadzam się na to, kim jestem i skąd pochodzę. Dzięki temu jestem obecna w tu i teraz. Ostatnie ćwiczenie z całego zestawu, z całego systemu gimnastyki, zamykające całą gimnastykę niezwykle mocno i energetycznie. Połóż ręce na ziemi, przedramiona na ziemi. Obróć tak, żeby był pączek, dłoń na dłoń. <clears throat> Schodzimy rękami, zjeżdżamy do przodu tak, żeby położyć klatkę piersiową na ziemi <clears throat> i brodę. Odsuń się tak daleko do przodu, żebyś była pewna, że całą klatką piersiową, może nie całą, ale że leżysz klatką piersiową na ziemi. I teraz wystawiamy nogę do boku. Cała noga jest prosta w kolanie. Cała stopa na ziemi, jeśli dasz radę. Wdech i wydech. Wraca noga. I my wracamy do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Przedramiona, pączek, zejście na klatkę piersiową. I druga noga do boku. I powrót. Oddech. Ręce. Pączek. Klatka piersiowa i noga pierwsza. I powrót. Oddech. Ręce. Pączek. Zejście na klatkę. I noga. Powrót. Jeszcze po razie. Ręce. Pączek. Klatka. I noga. I powrót.
I ostatni raz. Ręce, pączek, klatka i noga. I powrót. Wdech i wydech w pozycji wyjściowej. I teraz złącz kolana, usiądź na piętach, podkul kość ogonową pod siebie, zejdź do pozycji dziecka. Rozluźnij świadomie barki, ramiona, kark oraz lędźwia. I weź kilka głębokich wdechów i wydechów, kierując uwagę i oddech właśnie w odcinek lędźwiowy kręgosłupa. I powolutku zaokrąglij plecy. Zacznij podnosić się do góry. Głowa na samym końcu. Wdech i wydech. I przed nami ostatnie ćwiczenie, ćwiczenie główne na dzisiejszy nów. Świat średni, krąg siódmy. Przez moje ciało przypływa życiodajna energia, która prowadzi mnie do wzrostu świadomości. Nów to jest bardzo dobry czas na wzrost <laughs> świadomości. To jest czas zejścia do siebie, czas zobaczenia, co mi służy, a co mi nie służy. Czas takiego rozwoju, ale takiego początku rozwoju od wewnątrz. To nie jest czas ekspresji. Na ekspresję przyjdzie czas w pełni. Świat średni. Jesteśmy w klęku. Nadgarstki nadnercza, łokcie do przodu, czubek głowy do nieba. Patrzymy w dal. Pod kątem 45 stopni wystawiamy nogę do boku, tak do przodu, do boku. Cała stopa na ziemi, palce skierowane do środka. Wyrównaj biodra, tak żeby kolce biodrowe były na jednej wysokości. I teraz od biodra skręcasz się w stronę wystawionej nogi. Głowa zostaje w linii tułowia, ona nie skręca się bardziej, natomiast kolano ciągnie w przeciwnym kierunku. Poczuj ten ruch tutaj w miednicy. Odkręcenie, powrót nogi, wdech i wydech.
Druga noga to samo. Po skosie pod kątem 45 stopni wystawiamy nogę. Cała stopa na ziemi, palce do środka. Wyrównaj biodra i skręt. Od biodra kolano ciągnie w przeciwnym kierunku. Broda zostaje nad mostkiem, nie skręcamy głowy. Wdech i wydech. Odkręcenie, powrót nogi, oddech. Noga. Skręt. Powrót. Noga. Skręt. Pamiętaj, że kolano ciągnie w przeciwnym kierunku. Powrót. Noga. Skręt. Powrót. Noga. Skręt. I powrót. Głęboki wdech i wydech. Opuść ręce, rozluźnij barki. Jeszcze raz głęboki wdech, idą ręce do góry. I głośno oczyszczający wydech. Schodzą ręce na dół. Dziękuję Ci bardzo za tą praktykę księżycową. Zaczynamy nią <laughs> z lekkim opóźnieniem nasze praktyki księżycowe na ten rok szkolny. <laughs> Więc do zobaczenia na pełni. W pełni. Buziaki.